Dobra, siema. Dzisiaj będziemy komentować taką głupią historię. I XD zostało do ojca.
Cześć, mam na imię Louis i chciałbym opowiedzieć wam pewną historię. Moja dziewczyna jest w ciąży. Nie ma w tym nic nadzwyczajnego, prawda? Tyle tylko, że ja skończyłem dopiero 16 lat, więc... Hura? Nie pamiętam mojego pierwszego spotkania z Jasmine, bo byłem jeszcze maluchem. Nasi rodzice są sąsiadami, więc, jak to mówi moja mama, znamy się od kołyski. Dorastając, spędzaliśmy ze sobą mnóstwo czasu. W dzieciństwie dosłownie wszystko robiliśmy razem. Do 16 roku życia byliśmy najlepszymi przyjaciółmi. Ale wtedy wszystko zepsułem. Oczywiście niecelowo. Po prostu dorastałem i stawałem się mężczyzną. Zaproponowałem Jasmine, że może zostaniemy kimś więcej niż tylko przyjaciółmi. A ona odpowiedziała oklepaną formułką, że nie chce zniszczyć naszej przyjaźni. Wiecie, powtarzała słowa, których zwykle używają dziewczyny w takich sytuacjach. I w ten sposób utknąłem w strefie przyjaźni. Właściwie to sami ją stworzyliśmy 16 lat temu. No i w porządku. Mógłbym nawet to jakoś zaakceptować. Pewnie trochę by mnie to kosztowało, ale w końcu poradziłbym sobie z tym uczuciem. Tyle, że
Przepraszam, ale czego on ma 16 lat? Ile on ma 16 lat? Nie można.
Jasmine zaczęła spotykać się z innym chłopakiem ze szkoły, Mike'iem. Ten cholerny Mike. Wielki miłośnik kółka teatralnego. Bez przerwy puszył się jak paw, zamiast zachowywać się jak prawdziwy mężczyzna. Dlaczego Jasmine wolała umawiać się właśnie z nim? Dajcie spokój. Wszyscy wiedzieli, że Mike to bawidamek, który miał już za sobą randki z ponad połową dziewczyn ze szkoły. Dlaczego w ogóle zgodziła się z nim spotkać? Byłem naprawdę wściekły. Próbowałem jej powiedzieć, że będzie jego kolejną ofiarą, ale mnie nie słuchała. Po kilku miesiącach okazało się, że miałem rację. Pewnego dnia gdzieś pod szkołą zauważyłem płaczącą Jasmine. Nie trzeba być detektywem, żeby domyślić się, co się stało. Podszedłem do niej i bez słowa ją przytuliłem. Poszliśmy razem do domu. Po drodze o wszystkim mi opowiedziała. Moje przypuszczenia się potwierdziły. Mike z nią zerwał. Szczerze mówiąc, musiałem
Czego ta ściana się rusza?
ugryźć się w język, żeby nie skwitować. A nie mówiłem? Na szczęście się powstrzymałem, a Jasmine była mi bardzo
No, tam było widać, że ta ściana się rusza. Czego? Ale ja mam pytanie, czego ta ściana się rusza?
Trochę tego nie rozumiem.
Wdzięczna za pomoc. Gdy się żegnaliśmy, spojrzała mi głęboko w oczy i <laughs> mnie pocałowała. O rety. Od tak dawna o tym marzyłem, a teraz to działo się naprawdę. I tak zostaliśmy parą. To były najpiękniejsze chwile w moim życiu. Spędzaliśmy razem noce i dnie, a ja nie potrafiłem opuścić jej choćby na moment. Przez 3 tygodnie wręcz promieniałem szczęściem, aż pewnego ranka ktoś zapukał do naszych drzwi. Otworzyłem i ujrzałem Jasmine w towarzystwie swoich rodziców. Weszli do domu i przekazali nam szokującą wiadomość. Jasmine jest w ciąży. Że co? Zupełnie mnie zatkało. Z wrażenia musiałem aż usiąść i nawet nie słyszałem, co mówili nasi rodzice. Patrzyłem na nią i widziałem, jak to przeżywa. Z trudem powstrzymywała łzy. Nagle przerwała rozmowę rodziców i powiedziała: chcę tego dziecka. Wszyscy na chwilę zamilkli. Wtedy wstałem i oznajmiłem, że jestem wystarczająco dojrzały, żeby wziąć na siebie odpowiedzialność. Obiecałem, że zrobię wszystko, co w mojej mocy, by zatroszczyć się o Jasmine i dziecko. Te słowa nie miały dla rodziców żadnego znaczenia. Byłem dla nich tylko szesnastolatkiem, który zrobił coś złego. Potem przeprowadziliśmy mnóstwo rozmów i dyskusji. Wreszcie zapadła ostateczna decyzja. Będę ojcem. Wiedziałem, że przede wszystkim potrzebujemy pieniędzy, dlatego zacząłem szukać pracy. Niestety osoby w moim wieku mogą liczyć na jakiś zarobek jedynie jako dostawcy pizzy lub pracownicy jakiegoś baru szybkiej obsługi, ale nie miałem wyboru. Do wieczora rozwoziłem pizzę, a potem pomagałem na kuchni w McDonaldzie. Zgadza się, nie było łatwo,
Dobra, to ja może już nie będę przeszkadzała i w ogóle nic nie będę mówić, tylko pod koniec coś powiem, bo ten film będzie trwał 9 minut. Więc ja nic nie skomentuję.
ale jedna myśl ciągle dodawała mi sił.
Boże.
Niedługo na świat przyjdzie moje dziecko. Nie poddawałem się i harowałem praktycznie bez przerwy. Jasmine też przechodziła trudny okres. Była w ciąży w wieku 16 lat i wszyscy ją z tego powodu oceniali, nawet jej rodzice. Nadal nie potrafili zaakceptować faktu, że będziemy mieli dziecko i uważali, że to przede wszystkim jej wina. Na szczęście moi rodzice bardzo nas wspierali i zaproponowali, żebyśmy po narodzinach z nimi zamieszkali. Przeznaczyli nawet jeden pokój na przytulny kącik dla dziecka. To było niesamowicie budujące i mogłem im tylko dziękować. Wszystko powoli się układało. Przyzwyczaiłem się do ciężkiej pracy i zacząłem spędzać z Jasmine więcej czasu, ale ona wciąż była smutna. Coś nie dawało jej spokoju i wcale nie chodziło o rodziców. Nie chciała jednak o tym rozmawiać. Wpadłem na pomysł, jak mógłbym ją rozweselić. Udało mi się znaleźć kilka godzin w tygodniu na przygotowanie pokoju dla dziecka. Odświeżyłem ściany, położyłem miękki dywan, złożyłem łóżeczko i kupiłem mnóstwo zabawek. Namalowałem nawet różne zwierzęta na ścianie. Tak, wiem, nie mam talentu plastycznego, ale włożyłem w to całe serce. Pokój prezentował się całkiem dobrze.
No bo nie masz.
Chciałem zaskoczyć Jasmine. Wziąłem wolne i spędziliśmy razem cały dzień. Poszliśmy na spacer, wybraliśmy się do kina i byliśmy na romantycznej kolacji. W końcu zaczęła się uśmiechać i na chwilę zapomniała o swoich troskach. Wtedy wreszcie przyszedł czas na niespodziankę. Poszliśmy do mojego domu, zasłoniłem jej oczy i zaprowadziłem do pokoju dziecka. Kiedy weszliśmy do środka, powiedziałem: tutaj wychowamy naszego malucha i pokazałem jej pokój. Przez moment się rozglądała, a potem zaczęła płakać. Na początku myślałem, że to łzy szczęścia, ale wcale tak nie było. Jasmine zaczęła mnie przepraszać. Nie miałem pojęcia, co się dzieje. I wtedy w końcu zdradziła swój sekret. To nie ja byłem ojcem dziecka. Jasmine wyznała, że Mike rzucił ją, kiedy powiedziała mu, że jest w ciąży. Potem od razu zaczęliśmy ze sobą chodzić. Myślała, że uda jej się to ukryć, ale zżerały ją wyrzuty sumienia. Mój świat rozpadł się na kawałki. Cała moja ciężka praca i te wszystkie kłótnie z rodzicami były winą Mike'a. Czułem się wykorzystany. To nawet nie mój potomek, a ja tyram jak wół, żeby zapewnić mu byt. Nie mogłem do siebie dojść przez kolejny tydzień. Leżałem w łóżku, rozmyślając o naszym związku i o dziecku. Zastanawiałem się, co z tym zrobić. Nachodziły mnie naprawdę czarne myśli. Byłem w totalnej rozsypce, ale wydarzyło się coś nieoczekiwanego. W środku nocy ktoś głośno zapukał do drzwi. To byli jej rodzice. Wyglądali na przerażonych. Zaalarmowali, że Jasmine ma skurcze i musi natychmiast trafić do szpitala. Wszyscy pospieszyliśmy do samochodu i tata zawiózł nas na miejsce. Jechał jak szalony, łamiąc po drodze wszystkie możliwe przepisy. Pielęgniarki zabrały Jasmine na salę porodową. Problem w tym, że była dopiero w 8. miesiącu ciąży, co oznaczało, że jej i dziecku groziło niebezpieczeństwo. Od kilku godzin krążyłem nerwowo po korytarzu, próbując przepędzić z głowy ponure wizje. Ciągle powtarzałem sobie, że nic jej nie będzie, że dziecko będzie zdrowe i wszystko na pewno się ułoży. Jakieś 3 godziny później w końcu pojawił się lekarz. Zapytał, kto jest ojcem dziecka. Bez wahania powiedziałem, że ja. Doktor westchnął i odparł: dziecko jest zupełnie zdrowe. Z mamą też wszystko dobrze, ale musi odpoczywać. Stwierdził, że najlepiej będzie, jak teraz pojedziemy do domu się zregenerować i wrócimy jutro rano. Nie mogłem spać. Cały czas dziękowałem Bogu, że z dzieckiem wszystko w porządku. Rano, kiedy Jasmine się obudziła, pielęgniarka pozwoliła mi się z nią zobaczyć. Podszedłem do niej i mocno ją przytuliłem. Powiedziałem tylko, już dobrze, wszystko się ułoży. Kilka godzin później pielęgniarka weszła do sali z dzieckiem na rękach. W tamtej chwili z moich oczu polały się łzy szczęścia. Dzidziuś był taki mały i różowy. Nie mogłem uwierzyć w to, co widzę. Czułem się, jakby łaska całego świata zgromadziła
Ten dzidziuś nie jest różowy, tylko ma ubranie różowe. Dokładnie.
Się w postaci tej małej kruszyny. To chyba instynkt rodzicielski, ale wiedziałem, że zrobię wszystko, aby tylko maluch był bezpieczny. Nie miało dla mnie znaczenia, kto jest biologicznym ojcem. To nasze
Skąd się wziął tam ten hełm? Możecie mi to powiedzieć, bo ja nawet nie wiem. I czego to dziecko jest takie duże? Czego? Czego?
dziecko i nasza rodzina. Zostałem tatą i jestem z tego bardzo dumny. Dziękuję za wysłuchanie mojej historii. A tak swoją drogą, zauważyliście, że ten miś już wcześniej pojawił się na ekranie? Jesteście w stanie policzyć, ile razy? Podajcie swoje odpowiedzi w komentarzach.
Ja nie wiem ile, ale napiszę w komentarzach, nie wiem po co. Mogłem to zrobić. O nie. Patrzę, jakie... Następny raz będę jeszcze szukała tych takich, kurde, <laughs> Messengera wysłałam i następnym razem będę szukała więcej takich, no, poszukam jeszcze, jutro będzie też z tego filmik i mam nadzieję, że wam się to spodoba. <laughs> Pewnie nie, ale dobrze, pa!